Witam serdecznie w nowym wydaniu kanału i w tym wyjątkowym odcinku, innym niż wszystkie do tej pory. Zamiast opowiadać o duchowych, astralnych, życiowych tematach i całej reszcie tego, co jest istotne, tym razem to ja chciałbym o coś spytać. A pytanie moje dotyczy najpotężniejszego rodzaju energii, jaki jest nam znany, czyli miłości, którą nie tylko zdecydowaliśmy się lepiej poznać, przybywając do światów takich jak ten, ale która też jest pewnego rodzaju drogowskazem, który kiedyś pomoże nam odnaleźć drogę do naszego domu, czyli naszego źródła. Ja nie ukrywam, że moja opinia na temat większości ludzi na Ziemi nie jest zbyt pozytywna. Uważam, że większość ludzi na Ziemi poprzez swoje zachowanie i poprzez to, do czego doprowadziła do tej pory i do czego doprowadzi jeszcze w bliskiej przyszłości, w pełni na taką opinię zasługuje. Uważam, że jest ona absolutnie słuszna i sprawiedliwa. Natomiast nie zmienia to faktu, że tak czy inaczej z duchowego poziomu zrozumienia, czyli jednego, który ma sens, wszyscy jesteśmy jednością i wszyscy wywodzimy się z tego samego. To po prostu na pewnym etapie rozwoju staje się oczywiste. Religie na Ziemi uczą podziałów, kategoryzują ludzi na tych, którzy zostaną nagrodzeni i na tych, którzy zostaną ukarani. I na wieczność odseparowani od reszty. Jest to oczywiście czysty nonsens, którego nie da się łagodnie ująć słowami i który wynika z chęci dominacji i manipulacji innymi. Duchowość, prawdziwa duchowość uczy jedności, uczy tego, że wszyscy wywodzimy się z tego samego źródła i do tego samego źródła wrócimy. Jest to jasny duchowy wniosek, ponieważ każdy z nas jest cząstką swojej wyższej jaźni, reprezentowanej przez wiele swoich osobnych fragmentów, czy to w tym świecie, czy w jakimkolwiek innym. Jako że rozwój jest nierozerwalnie związany z poznawaniem i doświadczaniem, nie kończy się on na tej konkretnej wyższej jaźni. I tym samym ta wyższa jaźń ma również swoją wyższą jaźń, która ma swoją wyższą jaźń, która ma swoją wyższą jaźń i tak dalej, i tak dalej, aż do punktu, w którym pozostaje już tylko najwyższa jaźń, czyli ta, którą dla uproszczenia nazywamy Bogiem i która scala nas wszystkich, wszystkie istniejące świadomości we wszystkich istniejących światach. A to oznacza, że ja i każda osoba, która mnie teraz słyszy, na pewnym poziomie zrozumienia jest dokładnie tym samym. Ciekawość, chęć poznawania, doświadczania i rozwoju odseparowały nas, oczywiście w cudzysłowie, od siebie, gdy opuszczaliśmy nasze źródło, ale to właśnie energia miłości na pewnym etapie naszego rozwoju pomoże nam scalić się ponownie i na powrót stać się jednością, ponieważ nic tak bardzo nie wzmacnia i nie integruje świadomości, jak najpotężniejszy rodzaj energii, jaki istnieje, a tym rodzajem jest właśnie miłość. A ściślej mówiąc, miłość bezwarunkowa, czyli ta jedyna prawdziwa, bo jako jedyna nie boli i nie żąda niczego w zamian i której przeciwieństwem nie jest nienawiść, a strach. Tyle mniej więcej udało mi się ustalić do tej pory, natomiast to, jak korzystać z tej energii, nie mam zielonego pojęcia. Wiecie, nie sztuką jest pokochać kogoś bliskiego i kogoś, na kim nam zależy. Prawdziwą sztuką jest pokochać swojego wroga albo jakiegoś przypadkowego, oszalałego przygłupa. To jest prawdziwe wyzwanie. Jeśli macie w tej kwestii coś ciekawego do opowiedzenia, coś, co mogłoby co nieco rzucić światło na tę sprawę, coś, co może mieć znaczenie w kontekście czekających nas na Ziemi zdarzeń i zmian, coś, co mogłoby nam pomóc łatwiej przejść przez te wydarzenia i lepiej zrozumieć, to chciałbym, żebyście się tym podzielili. Chciałbym, żebyście o tym opowiedzieli, bo chciałbym się tego od Was dowiedzieć. Dziękuję za wszelkie Wasze informacje, za łapki w górę i za uwagę.